Punktu 15. Sprawozdanie z działalności Powiatowego Zarządu Dróg w Kole za 2021 rok. Bardzo proszę, sprawozdanie przedstawi pan dyrektor Grzegorz Chujawa.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, rok 2021 dla dróg powiatowych był szczodry i obfitował w dużą ilość zadań, które przekładają się na poprawę jakości dróg i bezpieczeństwa ich użytkowników. Jeśli chodzi o dochody, zostały wykonane w kwocie ponad 1 197 000 złotych. Wydatki bieżące to kwota 9 164 000 złotych. Wydatki majątkowe 17 210 794 zł i stanowiły ponad 65% ogółu wydatków przeznaczonych na ogół wydatków w 2021 roku. Wydatki na zadania inwestycyjne. Tutaj tylko pokrótce wspomnę każde zadanie. Przebudowa drogi powiatowej nr 3199P w Boguszyńcu, przebudowa drogi powiatowej nr 3437P w miejscowości Zawadka, przebudowa chodnika wraz z infrastrukturą na ulicy Łąkowej w Kłodawie, przebudowa drogi powiatowej nr 2150P Domaników Kotków, przebudowa drogi powiatowej nr 3429P w Bylicach, przebudowa ulicy PCK w Kole, przebudowa drogi powiatowej nr 3419P Budzisław Stary Luboniek, przebudowa odcinka drogi powiatowej nr 3216P w miejscowości Lubiny Ochle, przebudowa drogi powiatowej nr 3199P Mąkoszyn Przybyłów, przebudowa ulicy Przemysłowej w Dąbiu, przebudowa ulicy Żeromskiego w Dąbiu, przebudowa drogi powiatowej nr 3437P na odcinku Krzewata-Zawadka, przebudowa drogi powiatowej nr 3199P w miejscowości Dębno Poproboszczowskie w zakresie Zatoki Postojowej, przebudowa nawierzchni odcinka drogi powiatowej nr 3422P Drzewce Osiek Mały w miejscowości Witowo, przebudowa drogi powiatowej nr 3409P w miejscowości Ruchenna, przebudowa drogi powiatowej nr 3409P w miejscowości Mikołajówek, przebudowa chodnika przy ulicy Uniejowskiej w Grzegorzewie, przebudowa drogi powiatowej nr 3218P Ruszków Drugi Police Średnie, przebudowa drogi powiatowej nr 3414P Przedecz Dziwie Nowa Wieś Wielka etap pierwszy. To jest dofinansowanie z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg.
Przebudowa odcinka drogi powiatowej nr 3411P od skrzyżowania z drogą krajową w kierunku miejscowości Rdutów, również z udziałem Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Przebudowa drogi powiatowej nr 3417P w miejscowości Krzewo. Przebudowa nawierzchni odcinka drogi powiatowej nr 3419P Budzisław Stary Luboniek w miejscowości Osiek Mały Kolonia. Przebudowa drogi powiatowej nr 3427P Dębno Proboszczowskie Kiejsze. Przebudowa drogi powiatowej nr 3431P Bierzwienna Długa Dziubin. Przebudowa drogi powiatowej nr 3403P na odcinku Grzegorzew Ponętów Dolny. Poprawa bezpieczeństwa na przejściu dla pieszych na ulicy Nowowarszawskiej w Kole. To jest zakres dokumentacyjny. Poprawa bezpieczeństwa na czterech przejściach dla pieszych z sygnalizacją świetlną w ramach jednego skrzyżowania ulic Kolejowa, Blizna, Piaski w Kole. Również dokumentacja. Poprawa bezpieczeństwa na czterech przejściach dla pieszych z sygnalizacją świetlną w ramach jednego skrzyżowania ulic Sienkiewicza, Toruńska 3 Maja w Kole. Dokumentacja jest zgłoszona do dofinansowania też Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg wraz w zakresie poprawy bezpieczeństwa. Wyznaczenie granic zewnętrznych drogi powiatowej nr 3416P Zalesie Rośle wraz z wykonaniem aktualizacji map do celów projektowych. Przebudowa drogi powiatowej nr 3218P na odcinku Kościelec-Gąsiorów. Poprawa bezpieczeństwa pieszych na ulicy Stefana Wyszyńskiego w Kłodawie. Budowa północnej obwodnicy Koła w ciągu drogi powiatowej nr 3205P. Dokumentacja jest w toku. Budowa ulicy Toruńskiej w Kłodawie. Przebudowa drogi powiatowej nr 3406P Brdów Przedecz. Tu jest wniosek złożony do Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Przebudowa drogi powiatowej nr 3404P w miejscowości Głębokie. Również zgłoszono do Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Rozbudowa istniejącego i budowa nowego obiektu mostowego w ciągu drogi powiatowej nr 3404P w miejscowości Olszówka. Przebudowa drogi powiatowej nr 3403P na odcinku Adamin-Umień. Budowa odcinka drogi powiatowej nr 3206P Łuczywno-Drzewce. Zakup i montaż radarowego wyświetlacza pomiaru prędkości w ciągu ulicy Kolskiej, drogi powiatowej nr 3403P w Grzegorzewie. Rozbiórka istniejącego obiektu mostowego i budowa przepustu w ciągu drogi powiatowej nr 3199P na ulicy Toruńskiej w Grzegorzewie. Wydatki na zadania remontowe.
Remont drogi powiatowej nr 3199P Grzegorzew Boguszyniec. Remont odcinka drogi powiatowej nr 3410P w miejscowości Rycerzew. Remont drogi powiatowej nr 32406P w miejscowości Katarzyna. Remont drogi powiatowej nr 3406P w Zalesiu. Remont drogi powiatowej nr 3419P od drogi wojewódzkiej nr 263 do granicy gminy, to jest Luboniek Lipie Góry. Remont drogi powiatowej nr 3405 Głogowa. Remont zdegradowanych dróg i ulic powiatowych. Remont ulicy Konopnickiej w Kole, przebudowa skrzyżowania. Remont odcinków drogi powiatowej nr 3408P na odcinku Pomarzany Fabryczny Dąbrówka do granic gminy. Remont odcinka drogi powiatowej nr 3440P w miejscowości Domanin. Remont odcinka drogi powiatowej nr 3442P Grabina Dąbie. Remont drogi powiatowej nr 3411P w miejscowości Dzierzbice. Remont odcinka drogi powiatowej nr 3417P w miejscowości Kupinin. Remont dróg i ulic powiatowych na terenie powiatu kolskiego. W zakresie gminy Chodów to jest droga 3413P w miejscowości Długie i droga 3411P w miejscowości Dzierzbice. Gmina Grzegorzew to jest droga 3434P w miejscowości Borysławice Zamkowe. Gmina Miejska Koło to jest ulica Toruńska w Kole. Gmina Osiek Mały to jest droga 3206P w miejscowości Łuczywno i 3206P w miejscowości Drzewce. Gmina Przedecz, droga 3406P w miejscowości Katarzyna. Kościelec to jest droga 3218P w miejscowości Daniszew na dwóch odcinkach. Gmina Olszówka to jest droga 3404P w miejscowości Olszówka. Gmina Koło, droga 3216P w miejscowości Ochle. Kłodawa, remont ulicy Łęczyckiej w Kłodawie, to jest droga 3401P i drogi 3405P w miejscowości Głogowa. Gmina Dąbie, remont drogi powiatowej 3440P w miejscowości Domanin i 3442 Grabina Dąbie. Remont odcinka drogi nr 3431P Bierzwienna Długa Dziubin. Jeśli chodzi o zakupy inwestycyjne, został zakupiony samochód osobowy i zakup z dostawą nowej posypywarki.
Usługi. Świadczenie usług sprzętowo-transportowych przy zimowym utrzymaniu dróg z podziałem na 20 części, sprzątanie ulic i dróg na terenie powiatu kolskiego, wykonanie pogłębienia i odtwarzania rowów w ciągu dróg powiatowych, wykonanie ścinki poboczy, wykonanie remontu cząstkowego nawierzchni bitumicznych dróg asfaltowych. Jeśli chodzi o zakup materiałów, to zakup, dostawa, miejsce budowania mieszanki mineralno-asfaltowej na gorąco, dostawa wraz z rozładunkiem mieszanki mineralno-asfaltowej na zimno, dostawa znaków drogowych i urządzeń bezpieczeństwa ruchu drogowego, zakup i dostawa materiałów do zimowego utrzymania dróg, zakup elementów bezpieczeństwa, znaków i rur w celu zmiany organizacji ruchu na ulicy Garncarskiej i Zawadzkiego w Kole. Należności zostały określone na tą chwilę w wysokości ponad 211 tysięcy. Wystawiono 11 upomnień i 8 tytułów wykonawczych. Zobowiązania na koniec miesiąca października wyniosły 454 tysiące złotych i są regulowane na bieżąco. Jeśli chodzi o pas drogowy i ewidencję dróg, która generuje głównie tutaj właśnie dochody, o których wspomniałem na wstępie, już wypracowane 1 197 000, to liczba udzielonych warunków technicznych 14 sztuk, liczba decyzji dotyczących uzgodnień lokalizacyjnych 332 sztuki, liczba decyzji w celu zajęcia pasa drogowego 498 sztuk, liczba zagregowanych wezwań do zapłaty za umieszczone urządzenia w pasach drogowych i dróg i ulic 362 sztuki, liczba umów użyczenia gruntów dla prowadzenia robót 14 sztuk i liczba decyzji na umieszczenie reklam 12 sztuk. Zostały podane również roboty wykonane siłami własnymi pracowników Powiatowego Zarządu Dróg w ramach służby liniowej. Już tutaj może nie będę odczytywał, są szczegółowo podane w informacji. Również z tej służby liniowej roboty, które zostały wykonane siłami obcymi poprzez zlecenia, przez umowy. Jeśli chodzi o odszkodowania, w 2021 roku do Powiatowego Zarządu Dróg w Kole wpłynęło 21 wniosków o odszkodowanie z tytułu szkód komunikacyjnych i osobowych, w tym 3 nie dotyczyły Powiatowego Zarządu Dróg. Podsumowując przedłożoną informację, chciałem podkreślić, że duża ilość spraw i zadań wymaga zaangażowania i poświęcenia pracowników Powiatowego Zarządu Dróg, za co z tego miejsca im serdecznie dziękuję.
Dziękuję panu dyrektorowi. Czy państwo radni, nie wiem, chcieliby może do pana dyrektora jakieś pytanie skierować? Bardzo proszę, pani radna Ewa Hondalska.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rada, Panie Dyrektorze. Chciałam odnieść się do sprawozdania. Sprawozdanie jest bardzo merytoryczne i szczegółowe, ale sprawozdanie mówi o tym, jaki zakres prac Państwo podjęliście. Zakres prac jest imponujący i powiedziałabym, że wyjątkowo duży w roku minionym. To zresztą wszyscy widzimy, wiemy, że prace inwestycyjne i remontowe na Pana odcinku, one jakby ze zdwojoną siłą się nasiliły i są realizowane. Więc myślę, że tutaj ze strony przewodniczących komisji te słowa też padną. Ja ze swojej strony również dołączam się do podziękowań, Panie Dyrektorze, Panu i całej załodze Pana firmy, Pana jednostki. Natomiast z całym szacunkiem, chyba z wrodzonej Pana skromności, nie pisze Pan w tym sprawozdaniu o ewentualnych potrzebach inwestycyjnych, czy kadrowych, czy innych, gdzie jak czytam wszystkie sprawozdania, to zazwyczaj kierownicy jednostek to robią. Ja rozumiem, że takowe są, tylko Pan jakby dba o to, że te finanse nam nie pozwalają, ale proszę śmiało mówić o tych potrzebach, bo zresztą chyba tu ja nie muszę nikogo przekonywać, że zakres prac, które musieli podjąć Pana pracownicy, to znacznie przekroczył w roku minionym, czy nawet i wcześniejszych ich kompetencje i możliwości. Także jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję i proszę też zwracać się do Rady i mówić o potrzebach, bo one z pewnością muszą być w wykonywaniu tak dużej ilości inwestycji i remontów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również pani radnej. No myślę, że z tym problemów raczej nie będzie, panie dyrektorze, nie? <laughs> Nie powinno być. Czy są jeszcze może jakieś pytania? Bardzo proszę, pan starosta.
W zasadzie nie mam pytania, tylko chciałem się odnieść do tego sprawozdania, ale cieszę się, że pani Ewa to powiedziała. Panie dyrektorze, panu i całej załodze chciałem bardzo w imieniu zarządu podziękować za tą niezwykle merytoryczną, za ogromnie zaangażowaną pracę. I powiem Państwu, że nie mówię tego z kurtuazji ani sympatii, czy bo tak należy, tylko z tego, co doświadczamy na co dzień we współpracy z panem dyrektorem i jego kadrą. Nie udałoby się nam zrealizować tych wszystkich zadań w takiej skali i tak dobrze, bo to też trzeba sobie powiedzieć, gdyby nie właśnie pan dyrektor i cała załoga. Jeszcze raz dziękuję, proszę przekazać te gratulacje i naprawdę Jesteśmy panu wdzięczni, bo ten sukces, który odnosimy jako Rada w tej kadencji w zakresie działań drogowych, to jest sukces no, w zasadzie wasz. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję również. Ja również się dołączam w imieniu całej Rady, ale myślę, że chyba wszyscy tu jesteśmy świadomi tego, że tak naprawdę ogrom tej pracy właśnie spoczywa na Powiatowym Zarządu Dróg, tak, bo tam tych inwestycji jest mnóstwo. Zresztą widzimy, co chwilę mamy zmiany budżetowe i one głównie dotyczą właśnie tych inwestycji drogowych po prostu. Czy ktoś z Państwa radnych jeszcze chciałby zabrać głos?
Ja tylko szybciutko przypomnę jedną rzecz cały czas. W trakcie realizacji to jest pewnie dzisiaj, nie wiem, czy to się zwiększyło, czy zmniejszyło, ale my mamy cały czas w trakcie realizacji około 70 zadań drogowych w Powiatowym Zarządzie Dróg.
Jeszcze wcześniej pan radny Łukasz Królasik, bardzo proszę.
Ja chciałbym powiedzieć tyle, że jako przewodniczący i cała komisja gospodarcza na co dzień pracujemy z panem Grzegorzem i powiemy tak, jest to człowiek naprawdę bardzo merytoryczny, nie idący na kompromisy i stąd też mamy te wyniki. Jeszcze raz dziękujemy bardzo.
Dziękuję również. Bardzo proszę, pan radny Marek Tomicki.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący, panie starosto, Wysoka Rado. No słowa są ważne, ale sukcesy rzeczywiście widzimy, dostrzegamy wszyscy, mieszkańcy również. Takie pytanie, czy będzie odniesienie co do jakiegoś procentu, jeżeli chodzi o dobrą pracę. Tak, ja wnioskuję, żeby tą dobrą pracę przełożyć również na wynagrodzenia tych pracowników. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Sugestia jest też istotna, jakby nie patrzeć, nie? Czy są jeszcze jakieś pytania? Dziękuję, nie widzę. Dziękuję bardzo panu dyrektorowi. Ja tylko informuję, iż sprawozdanie było omawiane na posiedzeniu Komisji Gospodarczej i sprawozdanie jest przyjęte przez aklamację. Szanowni